Eska Info.
No sezon na pewno <clears throat> w jakiś sposób można go w sumie podzielić na etapy, bo były te etapy gorsze i te etapy lepsze. Nie udało nam się wywalczyć tego wymarzonego celu i bardzo tego żałujemy, ale jeszcze mamy jeden mecz. Musimy wygrać, żeby zakwalifikować się do pucharów. Myślę, że kluczowa była ta runda, te pierwsze mecze, gdzie mieliśmy te kilka porażek pod rząd i później za późno troszeczkę się odkuliśmy, ale wydaje mi się, że na przestrzeni czasu wyszło nam to na dobre. W pierwszej rundzie nie zagrałem praktycznie, można powiedzieć, w ogóle, bo było nas 4-5 i ja gdzieś byłem zawsze tym czwartym i ciężko było i myślę, że w tej rundzie ja bym siebie ocenił pozytywnie, ale ja nie jestem tutaj od oceniania, ja jestem od grania i na tym się skupiam. Ja jestem z siebie zadowolony i mam nadzieję, że trener ze mnie też jest dumny. To szczęście przy tych bramkach nie chcę mi dopisywać, ale to jest piłka. Piłka w piłce jest tak, że w piłce zawsze wychodzi na końcu na zero. Także czekam spokojnie, te bramki przyjdą prędzej czy później. W Gdańsku jak wygrać? No, zagrać dobry mecz i strzelać o jedną bramkę więcej od przeciwnika, no to jest chyba klucz. No, oczywiście śmieję się, no ciężko na ten moment powiedzieć, bo <clears throat> graliśmy ostatnio z nimi i gdzieś wyglądaliśmy lepiej i te sytuacje mieliśmy, czy ja nawet w pierwszej połowie miałem dwie sytuacje i gdzieś te bramki znowu nie chciały wpaść z mojej strony i myślę, że to może będzie ten moment akurat, że się przełamie i wygramy ten mecz. Zawsze jest tak, że ktoś odchodzi, ktoś przychodzi i tak naprawdę nigdy nic nie wiadomo. Ja ze swojej strony na pewno mogę powiedzieć, że ja w Jagiellonii zostaję, bo nigdzie się nie wybieram. I będę walczył na pewno o te najwyższe cele z Jagiellonią w następnym roku. Zespół mamy bardzo dobry, myślę, że gdzieś po prostu poprawić jakieś elementy, które tam trener ma uwagi do nas i myślę, że bez kłopotu możemy walczyć o Mistrzostwo Polski.
Myślisz już o wakacjach?
Nie, jeszcze nie myślę. Jeszcze nam został jeden mecz i myślę, że jeszcze mamy coś do udowodnienia i dopiero wtedy będziemy myśleć o wakacjach.
Eska Info.